Utworzenie Centralnego Szpitala Klinicznego UWM, integracja lecznictwa szpitalnego oraz program rozwoju Collegium Medicum UWM to główne tematy, jakie były poruszane podczas posiedzenia Rady do Spraw Rozwoju Medycyny w Olsztynie.
To posiedzenie dzisiejsze jest pierwsze robocze, bo dotyczyć będzie opracowania konkretnego programu rozwoju naszej medycyny w Olsztynie, naszych szpitali, naszej struktury i dobrego powiązania właśnie też leczenia z uniwersytetem właśnie naszym, przede wszystkim z naszym Collegium Medicum.
Rada powstała przy Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Jak się okazuje, dyskusja na temat medycyny jest potrzebna, bo w Olsztynie trzeba rozwiązać wiele spraw.
Między innymi brak jest u nas dobrej rehabilitacji, brak dobrej geriatrii, a musimy koniecznie uruchomić nawet nowe kierunki kształcenia. Przykładem jest farmacja, która, jak wiecie Państwo, to co wypowiadał się profesor Maksymowicz, sekretarz stanu w ubiegłym spotkaniu w Urzędzie Wojewódzkim, ponad 800 kandydatów najwięcej właśnie zgłasza się na kształcenie właśnie na farmację. I my musimy to zrobić.
Do pomysłu utworzenia dużego, centralnego szpitala entuzjastycznie podchodzi m.in. prezydent Olsztyna, ale póki co sprawa jest w toku.
Zarówno prezydentowi, wojewodzie czy marszałkowi, jak i władzom Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego zależałoby na tym, ażeby taki szpital mógł powstać.
Już w 2017 roku prowadzono rozmowy, by połączyć dwie olsztyńskie placówki, szpital uniwersytecki i miejski.
Propozycja ze strony Szpitala Uniwersyteckiego była taka, ażeby nastąpiło połączenie Szpitala Uniwersyteckiego i Szpitala Miejskiego, ażeby większość udziałów, jeśli to miała być spółka, oczywiście pozostawała po stronie Szpitala Uniwersyteckiego. Wówczas żeśmy przeanalizowali, jakie byłyby tego ewentualne skutki finansowe i wynikające koszty. Okazało się, że szpital miejski wtedy, gdyby to było tworzone, musiałby zwrócić środki unijne zainwestowane, gdyż nie byłaby zachowana trwałość zrealizowanych projektów, a przypomnę tylko, wartość tych projektów to kwota 30 milionów złotych i w związku z tym należałoby te środki zwrócić wraz z odsetkami. No niestety nie stać szpitala ani miasta na to.
Przypomnijmy, w skład Rady do Spraw Rozwoju Medycyny w Olsztynie, która zaczęła działać przy uniwersytecie, wchodzą kadra rektorska, naukowcy, dyrektorzy szpitali, samorządowcy i przedstawiciele wojewody.